Cześć wszystkim, przyjaciele! Dziś pokażę Wam, jak przenieść dane z pendrive'a na komputer lub z komputera na pendrive'a. Oto mój pendrive. Teraz wkładam go do portu USB w moim komputerze. Tak, i widzimy na komputerze, że pendrive został podłączony. Otwieramy pendrive. O tak. Otwieramy mój komputer i widzimy nasz pendrive. Otwieramy go i możemy przenieść dane, przeciągając je na pulpit lub kopiując pliki na pendrive'a. Na przykład przenoszę ten plik na pendrive i teraz jest już tam zapisany. To wszystko. To był. Dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Do zobaczenia.